Z tych słów, które mówisz, bardzo mi przypomina opis Krzyśka. Czyli Basia, rozumiem, jest z Krzyśkiem. Stara się ułożyć tą nową relację z Krzyśkiem?
No tak jest, no po prostu relacja Basi i Krystiana się zakończyła. Krzysiu wykorzystał swoją szansę. No już jakby w programie też mówił, był taki fragment, który chyba nie został puszczony w tym głównym odcinku, tylko w jakimś tam dodatku, bo bonusy z raju czy coś takiego, że chciałby z Basią coś stworzyć, no natomiast tam jakby nie miał pola manewru. Teraz to pole manewru zyskał, pokazuje, jak bardzo mu na Basi zależy, więc ja życzę im wszystkiego, co najlepsze. Niech im się wiedzie.
Nie jesteś trochę zazdrosna? W końcu układałaś swoją parę z Krzyśkiem.
Nie jestem absolutnie zazdrosna, dlatego że ja Krzysia darzę tylko i wyłącznie takim... Dla mnie Krzysiu jest jak kolega po prostu. Między nami nic więcej by nie było. Ja to wiedziałam od początku. Od samego początku, kiedy byliśmy w parze w hotelu. Także jakby ja nie miałam żadnych intencji, nadziei wobec niego. Dla mnie najważniejsze jest to, że Basia jest zadowolona, że Basia jest szczęśliwa i że Basia ma dobrze z Krzysiem. I tylko to mnie interesuje. Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału przeambitni.pl. Zachęcam również do łapek w górę i do skomentowania wywiadu, który właśnie zobaczyliście.